Dzień dobry Państwu, witamy jak widać na Wadowickim Rynku. Przechwilą przemknął peleton Turde Polonia, ale że ponoć Wadowiczanie i mieszkańcy okolicznych wsi i miasteczek bardzo kochają kolarstwo, to tutaj wspólnie z Urzędem Miasta Wadowice postanowiliśmy wyjść naprzeciw oczekiwaniom mieszkańcom. No i dzięki zaangażowaniu klubowi Aquila właśnie zespołowi Kramarczyk Team, a także oczywiście tutaj samorządowcom z Wadowic. Ee, udało nam się uzyskać prawo organizacji mistrzostw świata w trialu do lat 16. E, na ten moment zgłosiło się blisko 100, 170 zawodników, także będzie tutaj bardzo duża frekwencja. Areną zmagań no, będzie wadowicki rynek. Musimy tutaj ustawić aż 10 specjalnych odcinków ale myślę, że sobie poradzimy, także wielkie emocje, od piątku, od 17, konkurencja drużynowa, walka o drużynowe mistrzostwo świata, później sobota i niedziela, od 8 do 17, obydwa te dni, rozgrywki indywidualne, także no, będzie się działo, najliczniejsza reprezentacja, reprezentacja hiszpańska, 30 zawodników zgłoszonych, na drugim miejscu bodajże 26 Francuzów. Ja teraz przekażę tutaj głos panu dyrektorowi, który trzyma medale. Medale przyszły ze Szwajcarii właśnie aprobowane zarówno przez władze miasta Wadowic, także o takie medale w różnych konkurencjach będą walczyli zawodnicy i zawodniczki, no bo Trial to nie, nie przecież tylko chłopcy, ale również dziewczyny. Szanowni Państwo, bardzo dziękuję za możliwość trzymania tak wspaniałych medali w dłoni. Już czuję pełną satysfakcję i chyba szczęście tych wszystkich osób, które będą po tych trzech dniach za tydzień mogły mieć naszej i takie medale. Oczywiście, chcę bardzo podziękować tutaj organizatorom za wysiłki i za to, że są z nami w Wadowicach. Zdaję sobie sprawę, że konkurencja w zakresie otrzymania prowadzenia takiej, yy, takiego wydarzenia jak Mistrzostwa Świata była wielka, z tego co wiem, było 14 kandydatów z różnych krajów. Udało się to zrobić wspólnie i tutaj na, na ręce pana, pana prezesa jednego i drugiego, jeżeli, jeżeli tak mogę powiedzieć wyrazić bardzo duże podziękowania od burmistrza Wadowic i Wadowice oczywiście są e, bardzo e, z tego powodu szczęśliwe, ponieważ jest to bardzo wyjątkowe wydarzenie Mistrzostwa Świata w dodatku na płycie rynku. Naprawdę wielkie dziękuję, dzięki dla, dla organizatorów i chciałem zaprosić też wszystkich mieszkańców, którzy będą mogli, aby tutaj się pojawili i dopingowali tych młodych ludzi, bo jeżeli to jest 100, blisko 170 osób, to naprawdę będzie się działo. Dziękuję serdecznie. Moim marzeniem było coś w Wadowicach zrobić. Robiliśmy w Andrychowie, robiliśmy w Kalwarii. No i teraz jakoś z panem burmistrzem żeśmy się dogadali, że zrobimy to w Wadowicach. Patronat honorowy nad imprezą objął. Pan Marszałek Województwa Małopolskiego, Pan Witold Kozłowski. W Komitecie Honorowym jest również Pan Burmistrz Wadowic i Starosta Wadowicki powiatu wadowickiego. Chcę powiedzieć, że polska reprezentacja miała tutaj być, ale to może myśmy z Tomkiem zawalili, bo baliśmy się deszczu, że nie będzie. No ale myślę, że za parę dni będą takie widowiska, że, że wszystko będzie dobre. Są koszulki. Tomek został wiceprezesem Polskiego Związku Kolarskiego. Jest to, myślę, prestiżowa funkcja. Miał jechać z Tour de Paron, czyli z wyścigiem dookoła Polski, bo tak to się kiedyś historycznie nazywało. Teraz obcojęzyczne nazwy wchodzą, ale nie pojechał. Przed tygodniem był. To jest społeczna funkcja. Ja jestem tenerem kadry narodowej w BMX-ach. Myślę, że wrócimy do dobrych tradycji kiedyś zawodnicy z klubu. Aquila Wadowice zdobywali medale, łącznie zdobyliśmy 34 medale mistrza Świata, z Europy. Ja w takim rankingu muszę się pochwalić, w stulecie polskiego kolarstwa zostałem trenerem najbardziej skutecznym, numer jeden. Taka jest koszulka, na której będą startować polscy reprezentanci. Związek wyraził zgodę, ponieważ Urząd Marszałkowski dofinansowuje to że jest małopolska, Ministerstwo Sportu. A tutaj co pan dyrektor powiedział, yy, wzór medali w tym roku jest jeden dla wszystkich. Taki sam medal dostaje mistrz świata na Szosie, na torze, w przełaju, yy, więc nie ma tu żadnej dyskryminacji. Yy, tylko tam jest jeszcze tyka tęcza. Tęcza została zawładnięta, bo tęczowa to jest koszulka Mistrza Świata. Ja myślę, że jeszcze Tomek coś tutaj Państwu cieszymy się bardzo. Że, że jesteście Państwo z mediów. Myślę, że sport wszystkich jednoczy i myślę, że zrobimy fajną imprezę. A być może tutaj w Wadowicach, czy w okolicy, o czym żeśmy rozmawiali ostatnio, powstanie tor do BMX-ów. To jest olimpijska konkurencja. Myślę, że może kilka torów. Pstrząsowie w Wandrychowie w Wadowicach, Centrum i zrobimy tutaj Centrum Szkolenia Olimpijskiego. Daję głos Tomkowi. Ja chciałem wspomnieć jeszcze to, że no młodzież jest ogromne zapotrzebowanie yy, na no atrakcje, atrakcje do spędzania wolnego czasu. Yy, nie wszyscy będą grali w piłkę nożną. Chociaż oczywiście to w niczym nie przeszkadza, żeby grać sobie w piłkę, a też uprawiać inne, inne konkurencje sportowe. Natomiast no tutaj no ten nasz wadowicki klub, Klub Aquila, Kramarczyk Team, no wiele medali mistrzostw świata, mistrzostw Europy, ponad 100 tytułów indywidualnych mistrzów Polski, teraz również konkurencja BMX. Także mamy nadzieję, że to będzie taki początek naszej dobrej współpracy, a przerodzi się ona również w obiekty, no bo bez obiektu niczego nie, nie, nie jesteśmy w stanie osiągnąć, ale myślę, że wszystko pójdzie w tym kierunku, aby Wadowice stało się takim centrum, może nawet szkolenia olimpijskiego, czy w konkurencji trialu i w konkurencji właśnie wyścigów BMX. Dziękujemy. Jeżeli jakieś indywidualne pytania, to, to zapraszamy. Także wielkie dzięki.